Wykład czy aktywizacja uczniów? Taki temat jest dzisiejszego spotkania. Oczywiście wykład jest tą metodą, która dzisiaj jest bardzo krytykowana. Mówi się o aktywizacji, że ona jest najbardziej skuteczna. Dzisiaj właśnie na ten temat. Ja nazywam się Dariusz Zalewski, prowadzę stronę edukacja-klasyczna.pl, również Akademię Edukacji Klasycznej. Przy okazji dla zainteresowanych tym tematem powiem, że wkrótce ukaże się mój kurs TRIVIUM, wprowadzenie do klasycznego nauczania. Zachęcam do zapisania się na mój newsletter tutaj poniżej i do śledzenia korespondencji ode mnie. Zatem temat wykład czy aktywizacja. Wielu z nas tak nawet bardzo odruchowo od razu powie, no nie, no takie wykładanie to jest tylko przynudzanie i ono nic nie daje. Uczeń powinien być zaktywizowany sam, powinien aktywnie poszukiwać wiedzy i wtedy to będzie najbardziej skuteczne. To prawda, że człowiek najlepiej się uczy, jak sam jest zachęcony do poszukiwania tej wiedzy, jak sam jest zarażony czymś wręcz i poszukuje prawdy. Ale żeby to robić, musi mieć najpierw pewne podstawy. A te podstawy muszą mu być przekazane przez kogoś z zewnątrz. Jeżeli nawet uczeń sam czegoś poszukuje, na przykład poprzez czytanie danego tekstu, a nie słuchanie wykładu, no to jeżeli on czyta książkę, no to on już czyta kogoś. Czyli po prostu czyta wykład, który został zapisany w formie tekstu. Ale czyta, dowiaduje się od kogoś. Jest to wiedza przekazywana od kogoś. On sam jej nie wymyśla. On sam jej nie wymyśla. A to, żeby w ogóle zaczął czytać, to ktoś go tego musiał nauczyć. Ktoś mu musiał podać tę wiedzę. Musiał mu pokazać, co to jest A, co to jest B i tak dalej, i tak dalej. Jak łączyć wyrazy w zdania i tak dalej, i tak dalej. Czyli musiały być pewne elementy tego, co nazywamy wykładem. A dopiero później zawsze mamy jakąś formę aktywności ucznia. Ale to jest najważniejsze, że najpierw trzeba zdobyć jakąś wiedzę, żeby móc się wypowiadać, żeby móc coś zrobić. Wyobraźmy sobie kogoś, kto nie słucha innych, tylko on jest tak zaktywizowany, że on sam będzie budował po swojemu most, nie mając żadnej wiedzy, on sobie będzie eksperymentował, on będzie sam poszukiwał problemowo, będzie dochodził do poznania tej prawdy o budowie mostów. Kto by chciał chodzić później po takim moście? Najpierw ten ktoś musi zdobyć pewną wiedzę teoretyczną, która mu będzie przekazana przez wykładowcę, On tę wiedzę przetrawi, zinterioryzuje, jak to się mówi, uczenie i zacznie z niej korzystać. Tak to wygląda. Czyli najpierw zawsze musi być ten wykład, zawsze musi być przekazanie tej wiedzy, a dopiero później ten uczeń jest zaktywizowany. I tak było w szkołach klasycznych. Na przykład w szkole starożytnej nauczyciel na pewnym etapie nawet sam nie mógł interpretować tekstu. A co mówiąc o uczniu? A dzisiaj przecież wszyscy interpretują po swojemu, co tam autor miał na myśli, każdy sobie zmyśla. Nie, tak nie może być. Klasycznie jest tak, że najpierw musimy zrozumieć dany tekst. Musimy go zrozumieć w kontekście historycznym, nawet geograficznym, jakie postacie tam występują. I dopiero później, mając szeroką wiedzę, można się pokusić o jakieś interpretacje, nie wcześniej. Jeszcze do niedawna, jeszcze w XIX wieku w szkołach była modna taka instytucja popisów, nazwijmy to tak, czyli dopiero na koniec roku uczniowie w rozmowach popisywali się swoją wiedzą, w takich dyskusjach, byśmy powiedzieli, panelowych, byli przy tym obserwatorzy, zaproszone władze miasta i tak dalej, i tak dalej. Oni dopiero wtedy się popisywali daną wiedzą. I to jest to podstawowe zastrzeżenie, czyli aktywizacja tak, ale od pewnego momentu. Na początku zawsze musi być przekazanie tej wiedzy. Oczywiście ja nie chcę tu wchodzić w szczegóły. Wiadomo, że na przykład dzieci w okresie przedszkolnym inaczej przyswajają wiedzę, inaczej funkcjonuje ich system nerwowy, więc tam mogą być te elementy zabawy. Ale jeżeli ta zabawa będzie się przeciągała do lat starszych, wtedy uczniowie nie będą mieli takiej umiejętności skupienia się, umiejętności regularnej pracy, bo wszystko będą traktowali jako zabawę. Zabawa będzie dla nich najważniejsza. A niestety zdobywanie wiedzy nie zawsze jest zabawą, jest po prostu często pracą, ciężką pracą. I do tego trzeba przygotowywać najmłodszych. Na koniec jeszcze chciałem raz wszystkich zainteresowanych tematem nauczania przypomnieć, że już wkrótce ukaże się mój najnowszy kurs TRIVIUM – Wprowadzenie w klasyczne metody nauczania.